Gdybyście chcieli poczuć się jak nocny łowca albo dzieckiem diabła, antagonistą ludzkości, przygotowałem dla was listę gier, gdzie możecie wczuć się w rolę wampira. Vampyr. Gra Vampyr przenosi nas w czasy wiktoriańskiego Londynu, gdzie wcielamy się w rolę świeżo upieczonego krwiopijcy. Jako ceniony chirurg Jonathan Reid stajemy przed trudnym wyborem ratowania życia czy odbierania go, w celu zdobycia większej ilości punktów doświadczenia. Gameplayowo gra dupy nie urywa. Taki tam słaby slasher chcący być Souls-like'iem, czyli czymś, co mnie naprawdę irytuje w nowych produkcjach. Nie ma w nim nic takiego naprawdę ciekawego, wręcz jestem skłonny stwierdzić, że walki są bardziej irytujące niż ciekawe. Moc wampyra siedzi właśnie w wyborze, czy kogoś pożreć, aby lepiej radzić sobie z przeciwnikami, czy raczej zachować człowieczeństwo i pomóc schorowanym świnkom. Znaczy pacjentom. Pacjentom oczywiście. Każdy z interaktywnych NPC-ków posiada jakieś sekrety. Gdy je odkryjemy, zdobywamy znacznie więcej punktów, niż gdy po prostu rzucimy się na naszą ofiarę i rozpłatamy jej gardło. Tak szczerze powiedziawszy, produkcja, którą warto kupić, ale tak do 50 zł. Legacy of Kain Defiance. Gra mojego dzieciństwa. Trudno mi zliczyć, ile razy ogrywałem tę produkcję. Nie licząc multiplayerowego chłamu, jest to ostatnia gra z serii Legacy of Kain. Wcielamy się tam w rolę dwójki wampirów, tytułowego Kaina, bohatera części pierwszej i klasycznego wampira, czyli pijącego krew, zmieniającego się w chmarę nietoperzy, aby szybciej i dalej podróżować oraz przechodzącego w formę mgły, żeby móc przechodzić przez kraty. Drugą postacią jest w pewnym sensie wampir upiór, przeciwnik Kaina, Raziel. Dawniej prawa ręka Kaina został przez niego wrzucony do jeziora śmierci za wyhodowanie skrzydeł bez jego zgody. W tym uniwersum wampiry z czasem ewoluują, zdobywając nowe atuty. W mrocznej krainie śmierci, władanej przez starszego boga, wyraźnie inspirowanego światem Lovecrafta, Raziel zostaje po setkach lat wskrzeszony jako tym razem pożerający duszę upiór. Chce on odnaleźć swojego starego pana i dokonać zemsty za jego zdradę. Dzierży widmowy miecz, wykorzystuje ubytki po swoich wyrwanych skrzydłach, aby szybować, oraz potrafi podróżować między wymiarem żywych a umarłych. Świetna historia składająca się z 5 części, a każda z nich zasługuje na remake. Vampire The Masquerade Bloodlines. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że jeszcze w tym roku doczekamy się drugiej części. Genialny RPG akcji, w którym wcielamy się w rolę wampira żyjącego w czasach współczesnych. Na początku wybieramy klan, do którego nasz krwiopijca będzie należał. Każda posiada inne umiejętności specjalne. Możemy dołączyć do klanu zadufanych w sobie dupków, szaleńców kłócących się ze znakami drogowymi i rozmawiającymi z telewizorem, czy do klanu Nosferatu, zniekształconych stworzeń, które nie mogą chodzić wolno w świetle reflektorów ze względu na swój łamiący zasady maskarady wygląd.
Ważnym elementem rozgrywki jest właśnie maskarada. Nie możemy chodzić i szlachtować przechodniów, ponieważ ludzie nie mogą się dowiedzieć o istnieniu wampirów. Dużym plusem produkcji jest mroczny neonowy klimat nocnych ulic i świetna muzyka. Jak lubicie filmy o wampirach, w tę grę musicie zagrać obowiązkowo. Nawet aż tak źle się nie zestarzała. Oto moja lista gier, w których wcielamy się w rolę wampirów. Jakie są wasze? Z tej strony Profesor Rum. Pozdrawiam.